Połączenie zaburzeń oddychania z narządami zmysłów oraz możliwość zdiagnozowania chorób układu oddechowego nie tylko w gabinecie pulmonologa to tylko część tematów poruszonych podczas konferencji lekarzy w Mikołajkach. Zorganizowane przez Warmińsko-Mazurską Izbę Lekarską spotkanie stało się okazją do wymiany doświadczeń w tej często bagatelizowanej przez pacjentów dziedzinie.
Jest to zagadnienie dotyczące lekarzy wielu specjalności. Nie ma osobnej specjalizacji dotyczącej tylko i wyłącznie zaburzeń w oddychaniu. Zaburzeniami w oddychaniu zajmują się laryngolodzy, pulmonolodzy, stomatolodzy, lekarze rodzinni, no wszyscy. Więc temat jest naprawdę bardzo, bardzo interdyscyplinarny.
Interdyscyplinarny charakter zagadnienia również z perspektywy praktyki stomatologicznej potwierdzili prelegenci.
Rola stomatologa okazuje się, że jest całkiem duża. Wydawałoby się, że stomatolog nie zajmuje się takim trudnym problemem jak zaburzenie oddychania. Pochrapanie jest tylko objawem, ale obturacyjne bezdechy senne są dość dużym problemem. Jednak Światowa Federacja Dentystyczna w zeszłym roku uchwaliła zasady, według których należy postępować również dla stomatologów.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się również tematy z dziedziny laryngologii, między innymi o połączeniu problemów z oddychaniem z narządami zmysłów, takich jak słuch czy węch.
My zapominamy o tym, że z czasem tracimy węch, prawda? Tracimy go również dlatego, że nos jest niedrożny, to jest inna rzecz, inna sprawa, prawda? Ale tracimy go również z uwagi na integrację w centralnym układzie nerwowym. I znacznie wcześniej ci ludzie, którzy mają bezdechy, którzy, już pomijam, że oczywiście inne względy, to są chorzy z Alzheimerem, to są chorzy właśnie ci, którym się układ nerwowy wcześniej odmawia posłuszeństwa.
Wagę konferencji podkreślali nie tylko prelegenci, ale również uczestnicy.
Można poszerzyć swoje horyzonty, tak? Z dziedzin, w których się nie, niekoniecznie na co dzień pracuje, ale można usłyszeć, co inni koledzy ciekawego robią w medycynie.
Tych korzyści na pewno jest wiele. Przede wszystkim to omawiane pewne tematy medyczne, które dosyć ciekawe, aktualne i jest miejsce, gdzie lekarz, który pracuje przede wszystkim w podstawowej opiece zdrowotnej, ma możliwość poznać te najnowsze informacje.
Prelekcje prowadzone przez gości z Polski i zagranicy pomogły w pełni dostrzec problem wielu schorzeń związanych z oddychaniem, niebezpiecznych i często lekceważonych przez pacjentów.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.